Trenerze, jak ocenia pan dzisiejszy występ swojej drużyny?
No, pierwsze chcę pogratulować e, drużynie przeciwnej, zasłużona wygrana. E, zrobili bardzo dużo błędów w obronie. E, nie, nie zagrali tak, jak e, my mówili. E, wszystkie zasady nie zrobione w obronie. No i co powiedzieć? No nie posypamy głowę poplem, wyciągamy wnioski i ruszamy dalej.
Szybko stracona bramka kluczem w tym spotkaniu?
Kluczem w tym spotkaniu jest to, że my nie rozumiemy, że ten wynik trzeba napracować. My chcemy wszystko i od razu. Drugim podaniem strzelić bramkę. Dlatego potrzebne głowy i te głowy my postaramy się postawić na miejsce.
Czy wysoki pressing rywala sprawiał tak dużo problemów w dzisiejszym spotkaniu?
W dzisiejszym spotkaniu my sami sobie stworzyli problemy. Ten, i tam jedna czwórka grała w pressing, druga nie grała. No powiem tak, że dobrze dzisiaj zagrała drużyna przeciwna.
Grzesiek, jak ocenisz dzisiejsze spotkanie?
Biorąc pod uwagę wynik, to katastrofa tak naprawdę, jednym, jednym słowem. Nie zapowiadało się to w żadnym wypadku na, na taki wynik, biorąc pod uwagę też poprzednie mecze i naszą dyspozycję w tygodniu.
Nie jesteśmy bardzo za- niezadowoleni z tego. Pozostaje nam tylko pochylić głowę, tak jak trener powiedział, posypać popiołem i wziąć się w garść. I wziąć się w garść i w następnym meczu wygrać. No, lepiej przegrać w jednym meczu sześcioma niż każdy mecz po jeden zero następny, więc mam nadzieję, że to będzie po prostu początek dobrej e, pasy kolejnych meczy.
Co dokładnie nie zagrało, co było kluczem w tym spotkaniu?
Myślę, że za dużo błędów indywidualnych, gdzieś tam za często podwajaliśmy, gubiliśmy krycie. W ataku nie byliśmy zbyt skuteczni, ale tak naprawdę przegraliśmy przez mm, słabą defensywę i tyle.
Trenerze, gratuluję, trzy punkty, pewna wygrana. Co dziś było kluczem do zwycięstwa?
Myślę, że bardzo dobre mentalne przygotowanie zawodników. Analizowaliśmy tutaj zespół gospodarzy, wiedzieliśmy, jakie są mocne strony tego zespołu. Fajnie weszliśmy w mecz, tak. Zaczęliśmy, że tak powiem, od bramki, potem drugiej bramki zespół gospodarzy gdzieś próbował, złapał kontakt. Na szczęście szybko potrafiliśmy znowu odpowiedzieć, cały czas mieliśmy tą bezpieczną przewagę i było widać, że troszeczkę w, w, w poczynania gospodarzy wkradała się nerwowość. My tą nerwowość na szczęście wykorzystaliśmy dzisiaj. Jestem dumny z chłopaków, naprawdę zagrali bardzo dobre spotkanie i cieszą te trzy punkty na tak trudnym terenie w Białymstoku.
Czyli szybkie otwarcie wyniku kluczem w tym spotkaniu?
Myślę, że to był jeden z głównych czynników, które miało, miało wpływ na ten mecz, ale mówię, tak jak powiedziałem, bardzo dobra gra w obronie, umiejętność wykorzystywania tych sytuacji, które stworzyliśmy i, i, i tak powtórzę, ten, ten, ten mentalny, mentalne przygotowanie zespołu do tego meczu.
Kacper, gratuluję trzech punktów. Jak oceniasz dzisiejszy występ?
No, myślę, że jestem zaskoczony. Nie myślałem, że takim wynikiem się skończy to spotkanie. Przyjeżdżaliśmy tu na ciężki mecz i myślałem, że wynik będzie bardzo stykowy, ale w pewnym momencie uciekliśmy Jagiellonii i udało się wygrać ten mecz.
Myślę, że kluczem był kolega z numerem trzecim z waszej drużyny. Myślę, że dzisiaj duże piwo bezalkoholowe po meczu, co?
O, Uriel widać, że ma potencjał i bardzo dobrze gra jeden na jeden, czy jego strzał to może, można się spytać bramkarzy, że ciężko wyłapać i no dzisiaj był w fenomenalnej formie.